YouTube! <laughs> Witam Cię na moim kanale, drogi użytkowniku tego pięknego serwisu. Chyba przyszedł czas na nowy filmik, coś mi się wydaje, tak więc po prostu zaczynajmy. I temat, jaki dzisiaj chciałem poruszyć, to IF, czyli z wolnego tłumaczenia Intermittent Fasting, czasowa głodówka. Tak może na samym starcie w dwóch słowach sprostuję, co to w ogóle jest, bo zapewne wiele z Was nie wie albo źle interpretuje jego definicję. A więc IF, Intermittent Fasting, jest to, podkreślam, system, w jakim prowadzimy naszą dietę, a nie żadna dieta, jak wiele osób uważa. System składający się z różnych modyfikacji. Mamy skipped meal, mamy early and late, single 24 fast, mamy ADF czy też Eat Stop Eat, na którym ja się dzisiaj skupię, gdyż uważam tą metodę za najbardziej skuteczną i sam się do niej stosuję od około 2 lat. Ok, i jak to wygląda? Stosujemy tutaj tak zwaną czasową głodówkę, post przerywany lub jak kto woli to nazywać. Przez określony czas w ciągu doby nie dostarczamy organizmowi żadnych kalorii. Jest to przeważnie od 16 do 20 godzin. Natomiast w przeciągu od około 4 do 8 godzin musimy uzupełnić całe nasze dzienne zapotrzebowanie kaloryczne. I tutaj również mamy różne wariacje z tymi oknami żywienia i głodówkami. I pierwsza z nich to będzie Warrior Diet. Ta najbardziej hardkorowa, gdyż nie jemy tutaj przez okres około 20 godzin lub nawet dłużej. Natomiast całe nasze dzienne zapotrzebowanie na kalorie, makroskładniki i mikroelementy dostarczamy w przeciągu do 4 godzin lub nawet krócej. I tą metodę poleciłbym osobom już tak naprawdę skrajnie redukującym na tak zwane ostatnie szlify. Ok, druga metoda to Fast 5 Diet. Tutaj jest również ciężko, gdyż nie jemy przez okres 19 godzin, a całe nasze dzienne zapotrzebowanie uzupełniamy w 5 godzin, jak to jest w nazwie. I ostatnia, taka troszkę luźniejsza metoda, do której się sam stosuję głównie podczas okresu masowego, jest to Lean Gains. Tutaj nie jemy przez okres 16 godzin, natomiast całe nasze dzienne zapotrzebowanie uzupełniamy przez okres 8 godzin. Oczywiście z tymi oknami to kwestia bardzo indywidualna. Na pewno duży wpływ, wręcz dominujący, na to, które z nich wybierzemy, będzie miała nasza dzienna kaloryka. Ja podczas okresu masowego, kiedy to jestem w surplusie kalorycznym, zawsze, ale to zawsze używam schematu Lean Gains i polecam go wszystkim osobom masującym, gdyż uważam, że dosyć ciężko byłoby zjeść nasze całe dzienne zapotrzebowanie kaloryczne, gdzie jest około 6000 kalorii wtedy, W okres tam 4 czy 5 godzin. No myślę, że dałbym radę, ale czułbym się przy tym dosyć niekomfortowo. A jak wiadomo, nasza psychika musi być również <laughs> pielęgnowana w tym sporcie. Człowiek nie żyje tylko siłownią i dietą. Tak więc polecam na masie ten Lean Gains. Natomiast dla porównania obecnie jestem tak w około 3/4 mojej redukcji. Za 4 tygodnie wskakuję na Reverse Diet. I teraz mam ten system Warrior Diet 20/4. Chociaż czasem nawet udaje mi się zjeść moje posiłki w 2 godziny. Ale to nic złego. No i tak jak już mówiłem, myślę, że to kwestia dość indywidualna na to, które z tych wariacji wybierzemy i każdy po prostu powinien spróbować, co dla niego będzie dobre i na czym się będzie dobrze czuł. A więc podsumowując, czym jest intermittent fasting? No tak najprościej mówiąc, jest to czasowa głodówka, w której przeplatamy nasze okno czasowego jedzenia z oknem niejedzenia. I oczywiście podczas okna jedzenia nie liczy się ilość i struktura posiłków, tylko nasza łączna całodniowa ilość kalorii i rozkład białek, tłuszczy i węglowodanów. No dobra, myślę, że to najwyższy czas, żebyśmy przeszli do plusów płynących z IF-a. Na pewno pierwszy, taki kulminacyjny, będzie to, że poziom naszej insuliny jest stosunkowo niski, porównując to do oldschoolowego jedzenia co 2-3 godziny, gdzie to nasza insulina co chwilę skacze i opada, niczym roller coaster. Tutaj w ciągu dnia mamy ją stosunkowo nisko, oczywiście pomijając okno jedzenia, gdzie ona zostaje podnoszona, ale to, że trzymamy ją nisko przez większość dnia, wyrabia właśnie nam tą insulinoodporność, tą wrażliwość insulinową, co jest praktycznie niemożliwe, kiedy to jemy na przykład co 2 godziny i mamy tą wrażliwość dosyć słabą, tak? A nie wiem, czy wiecie, ale bardzo negatywnie z opornością insulinową powiązany jest kortyzol. Tak, właśnie kortyzol, ten najbardziej znienawidzony hormon dla osób praktykujących sporty sylwetkowe, zresztą nie tylko sylwetkowe. I do tego oporność insulinowa, czyli słaba wrażliwość, jest ściśle powiązana z otyłością brzuszną. Tak więc wysokie poziomy kortyzolu plus słaba wrażliwość insulinowa równa się zwiększony poziom tkanki tłuszczowej zgromadzony wokół narządów wewnętrznych. Ponadto kortyzol i testosteron mają te same receptory, o połączenia których rywalizują ze sobą i im więcej kortyzolu połączy się z receptorami, tym więcej nieaktywnego testosteronu będzie nam bezwiednie krążyło we krwi. Czyli dużo kortyzolu równa się mniej testosteronu, równa się mniej mięśni, równa się więcej tłuszczu i to w miejscach, w których najbardziej nie chcemy, czyli okolice pępka i uda. Okej, kolejnym jakże ważnym plusem jest to, że mamy bardzo nasiloną lipolizę, czyli spalana jest tkanka tłuszczowa w celu pozyskiwania energii. I po około 12-18 godzinach poszczenia 2/3 naszej energii stanowić będą wolne kwasy tłuszczowe, natomiast tylko 1/3 glukoza. I dodam tutaj, że glikogen wątrobowy nie jest wyczerpany do końca, nawet po 24 godzinach poszczenia. Okej, trzeci, również bardzo ważny plus jest taki, że uszczuplone są nasze zasoby glikogenu, a jak wiemy, nadmiar glikogenu odkłada się nam pod postacią tkanki tłuszczowej. Jednak kiedy my jesteśmy już tacy naprawdę wygłodzeni, po tych 20-16 godzinach postu, szczególnie po treningu, nasz poziom glikogenu oscyluje naprawdę w dolnych granicach. I kiedy my później otwieramy nasze okno jedzenia, sprawiamy, że ten glikogen się w nas ładuje i dosłownie on trafia wtedy najbardziej tam, gdzie byśmy chcieli, czyli właśnie do mięśni, a nie do tkanki tłuszczowej. A więc kiedy przyjdzie już nam do zjedzenia posiłku, następuje lepszy metabolizm glukozy, lepsze partycjonowanie makroskładników, czyli w skrócie wykorzystywanie jej na cele energetyczne, czyli ponowne wtórne zgromadzenie jej pod postacią glikogenu, a nie całodobowe gromadzenie pod postacią tkanki tłuszczowej. Kolejnym benefitem jest to, że polepszymy sobie pracę układu pokarmowego. I już tłumaczę dlaczego. Mianowicie nasz układ pokarmowy na intermittent fasting nie jest zapychany co 2-3 godziny kolejnymi to dawkami jedzenia. Musimy pamiętać, że posiłek trawi się kilka dobrych godzin, sama kazeina trawi się około 6-7. Jedząc co 2-3 godziny około 6 posiłków dziennie, ten układ pokarmowy cały czas pracuje, on cały czas jest obciążony. Natomiast na intermittent fasting najemy się raz, a porządnie i to trawienie nie przekracza wtedy 10 godzin. I teraz tak, większość ekspertów, większość YouTube'owych, wiesz, specjalistów, którzy nie wiem skąd się wzięli, stwierdzi, że na takim czymś dopadnie nas katabolizm mięśniowy, czyli spalanie, wykorzystanie mięśni na cele energetyczne. <sighs> Po pierwsze, żeby w ogóle doszło do zjawiska katabolizmu, nasz organizm musi najpierw spalić cały zapas cukru, później musi spalić cały zapas tłuszczu, a dopiero na końcu nasz metabolizm zwalnia i organizm zaczyna pozyskiwać energię z białek mięśni, no wtedy dopiero je spala. Ale żeby do takiego zjawiska doszło, to no nie wiem, musielibyśmy znaleźć się chyba na bezludnej wyspie i nie jeść nic przez kilkanaście dni, a nie kilkanaście godzin, jak to w przypadku intermittent fasting. Bo to jest tak, ludzie myślą, że posiłki trawią się 3 godziny, a później to już jest horror. Nie zjadłeś swojego posiłku, to organizm pali twoje mięśnie. Nie, jest to największa głupota, którą doskonale wykorzystują producenci suplementów i zarabiają na tym dosyć sporo kasy. Jedzenie jest bardzo długo rozkładane w naszym ciele i jedzenie co 3 godziny nie robi jakiejkolwiek różnicy pod względem katabolicznym niż jak jemy na przykład w systemie intermittent fasting. No chyba że w psychice niektórych osób, bo jeżeli czują głód po dosyć sporym poście, To po prostu wmawiają sobie sami, że palą mięśnie. Dalej, plus numer 5 jest taki, że mamy polepszony ATPF, czyli przepływ krwi przez tkankę tłuszczową. Szczególnie, bardzo szczególnie, kiedy trenujemy na czczo. Mamy też wtedy niewielki wyrzut hormonu wzrostu i jest naprawdę spotęgowane wykorzystanie tłuszczu jako źródła energii. I kiedy najlepiej jest otworzyć nasze okno jedzenia? Ja proponuję godzinę do półtorej po treningu lub nawet dłużej, gdyż bezpośrednio po treningu mamy największy wyrzut hormonu wzrostu produkowanego przez przysadkę mózgową, a jak wiemy, podniesiona insulina go zabija. Dodatkowo dodam, że zaletą trzymania białka wysoko na IF jest fakt, iż białko ma wysoki TEF, czyli Thermic Effect of Food, termiczny efekt jedzenia. Jest to około 25%, przy czym dla porównania TEF węglowodanów to około 8%, natomiast tłuszczy to około 2%. No a wysoki TEF przyczynia się do lepszego spalania tkanki tłuszczowej, przy czym jest udowodnione, że osoby szczupłe i wrażliwe na insulinę, a jak wiemy, intermittent fasting poprawia naszą insulinoodporność, mają większy TEF niż osoby otyłe i wrażliwe na insulinę. I to samo działa w drugą stronę. Im większa oporność, tym mniejszy TEF. Tych korzyści płynących ze stosowania IF-a na pewno jest znacznie więcej. Ja wymieniłem Ci te, które uważam za najważniejsze. Teraz jeszcze dodam, co możemy spożywać w tym oknie postu. No niestety niewiele. Możemy spożywać jedynie produkty, które nie podnoszą nam w żaden sposób insuliny. I będzie to kawa, herbata, słodzik, napoje bezkaloryczne typu Cola Zero, Pepsi Light, gumy do żucia, no jakaś przedtreningówka, aminokwasy. Moim zdaniem IF to najlepsza droga zarówno na redukcji, jak i na masie. Nie wierzę w systemy typu carb loading, gdzie to podczas dnia jemy posiłki białkowo-tłuszczowe, a na koniec dnia ładujemy same węgle, gdyż białko jest również silnym prekursorem wyrzutów insuliny, no i będziemy mieli jej skoki, a na intermittent fasting ta insulina przez większość dnia nie jest wcale podnoszona. Tak więc wychodzę z założenia, że odpowiednio modyfikując naszego IF-a da się robić suchą masę mięśniową. Na sam koniec dodam, że system typu intermittent fasting na pewno nie jest dla ludzi o słabej woli, ale dla ludzi, którzy są silni psychicznie, potrafią dążyć do celu i łatwo nie ulegają pokusom. I to już chyba byłoby wszystko, co chciałem poruszyć w tym materiale. Jeżeli filmik Ci się podobał, możesz zostawić kciuka w górę. Możesz również mnie zasubskrybować, nie obrażę się. Tak więc do następnego. Peace yo.